Federalna Służba Bezpieczeństwa Władimira Putina, czyli Federalna Służba Bezpieczeństwa, jest jedną z najbardziej budzących strach agencji wywiadowczych na świecie, znaną ze swoich bezwzględnych metod i ogromnych wpływów politycznych. Jednak Andriej, ukraiński podwójny agent, przechytrzył ich genialną pułapką i upokorzył agencję. To historia jak z powieści szpiegowskiej lub scenariusza o podstępie, agentach i sabotażu. To wszystko prawda. Oto szczegółowy opis, jak do tego doszło kilka lat przed wybuchem wojny. Andriej był skutecznym biznesmenem. Prowadził hotel na Półwyspie Krymskim i dzięki pracy, zaangażowaniu oraz zmysłowi do interesów zdobył małą fortunę. Potem Rosja zabrała mu wszystko. I to nie raz, ale dwa razy. Po raz pierwszy, gdy najeźdźcy z Kremla wkroczyli na Krym w 2014 roku, siłą wywłaszczyli hotel Andrieja, zasadniczo odbierając mu środki do życia. Stanął na nogi i w 2022 roku prowadził firmę, gdy zaczęła się inwazja. Ponownie rosyjscy żołnierze wkroczyli w świat Andrieja, plądrując cenne materiały budowlane z jego firmy i zostawiając go z pytaniem, co dalej robić w życiu. Nic dziwnego, że żywił też głęboką urazę do rosyjskich najeźdźców i miał nadzieję, że pewnego dnia będzie miał okazję się na nich zemścić. Andriej miał wtedy kontakty w Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy i utrzymywał je podczas wojny, na wypadek gdyby mógł w czymś pomóc. W końcu pojawiła się okazja, na którą czekał. W mieście Andrieja pojawił się problem. Agenci zostali zatrudnieni przez rosyjską Federalna Służba Bezpieczeństwa, aby wysadzić budynki administracyjne. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy potrzebowała sposobu, by przeciwdziałać ich operacjom, a Andriej postanowił pomóc, współpracując z funkcjonariuszami Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przy zastawianiu pułapek na agentów Federalna Służba Bezpieczeństwa, a jeśli się uda, także ich schwytać. Podejrzewano, że rosyjscy agenci wykorzystywali platformy społecznościowe jako narzędzia rekrutacyjne, zamieszczając ogłoszenia w internecie i celując w zdesperowanych mężczyzn z niewielką ilością pieniędzy. Andriej zaczął przeszukiwać te same platformy społecznościowe, szukając sposobu na dotarcie do kręgów Federalna Służba Bezpieczeństwa. Wkrótce znalazł kilka ogłoszeń Federalna Służba Bezpieczeństwa i zaczął rozumieć, jak działają. Dowiedział się, że zaczynali od prostych zadań w mediach społecznościowych, na przykład malowanie sprayem symboli nazistowskich na budynkach lub niszczenie mienia publicznego logotypami ukraińskich grup narodowych. Po udowodnieniu wartości przez agenta przy prostych zadaniach mógł awansować w hierarchii. Zdobywał wtedy większą odpowiedzialność i powierzano mu trudniejsze oraz bardziej niebezpieczne misje, takie jak podpalenia, za które otrzymywał znacznie wyższe wynagrodzenie. Dzięki doświadczeniu w biznesie i negocjacjach Andriej mógł ominąć najniższe stanowiska. Nawiązał kontakt z Rosjanami i przekonał ich, że nie interesują go zadania dla miejskich nastolatków. Jak ostatnio powiedział w rozmowie z The Telegraph, zażądałby od razu przejść do bardziej prestiżowych, lepiej płatnych ról. Rosjanie szybko zaczęli mu ufać i w końcu powierzyli mu jego największe i najniebezpieczniejsze zadanie do tej pory. Dostał rozkaz skonstruowania ładunku wybuchowego i wysadzenia budynku administracyjnego na południu Ukrainy. Andriej się zgodził, ale oczywiście nie miał żadnego zamiaru niczego niszczyć, ani krzywdzić swoich rodaków Ukraińców. Musiał jednak odegrać swoją rolę, by zastawić pułapkę i zwabić prawdziwego rosyjskiego agenta. Więc po otrzymaniu szczegółowych instrukcji od funkcjonariuszy Federalna Służba Bezpieczeństwa, w tym dokładnej listy wszystkich składników i elementów potrzebnych do zrobienia bomby, zabrał się do pracy. Poszedł na targ po potrzebne rzeczy, a potem dokładnie stosował się do wskazówek opiekuna. Kupił nawet i zamontował łożyska kulkowe, żeby zwiększyć siłę rażenia i śmiertelność swojej domowej roboty bomby. Rosyjski agent służb specjalnych pilnie obserwował jego pracę, dbając, by nie popełnił błędów i nie pominął etapów przy konstruowaniu ładunku wybuchowego. Czego jednak rosyjski oficer nie wiedział, to że Andriej potajemnie przygotowywał drugą fałszywą bombę wypełnioną nieszkodliwą mąką, ale wyglądającą dokładnie tak samo jak prawdziwa. Planował podmienić bomby w odpowiednim momencie, by nikomu nic się nie stało, a Rosjanom pozostało tylko jajko, a w tym przypadku mąka, na twarzach. Ale na drodze Andrieja było kilka poważnych przeszkód. Po pierwsze, zawsze istniało ryzyko, że zostanie złapany, albo przez samych Rosjan, którzy mogli zdecydować się odwiedzić Andrieja, żeby upewnić się, że wykonuje ich polecenia, albo przez ukraińskie służby, które mogłyby uznać go za rosyjskiego agenta i aresztować. Andriej był pewien, że kontakty w Służba Bezpieczeństwa Ukrainy pomogłyby mu uniknąć kar, ale i tak zakłóciłoby to jego tajny plan. Dodatkowo, gdyby w lokalnych organach ścigania byli rosyjscy agenci lub zdrajcy, mogli powiadomić Federalna Służba Bezpieczeństwa. Andriej powiedział The Telegraph, że po jednym telefonie do funkcjonariusza Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przyjechaliby i wszystko załatwili. Problemem był możliwy zdrajca na punkcie kontrolnym. Kto mógłby mnie powstrzymać? Mógłby mnie rozpoznać, donieść Rosjanom i już nigdy nie mógłbym uczestniczyć. Byłbym jak zużyta łuska. Gdyby tak się stało, Andriej prawie nie miałby szans na ponowną pracę dla Rosjan, a Ukraina straciłaby jednego z najważniejszych podwójnych agentów. Na szczęście do tego nie doszło. Andriej potajemnie wykonał pierwszą część misji, unikając wykrycia przez obie strony i ukrywając oba improwizowane ładunki wybuchowe w domu. Jednak potem stanął przed kolejnym wyzwaniem. Celem jego planu było zastawienie pułapki i wsparcie Służba Bezpieczeństwa Ukrainy w schwytaniu rosyjskich agentów. To by się nie udało, gdyby był jedynym zaangażowanym w konstrukcję i podłożenie bomby w mieście. Musiał zatrudnić prawdziwego rosyjskiego agenta, lojalnego wobec Kremla i gotowego skrzywdzić lub zabić rodaków. Tylko dla szybkiej wypłaty gotówki. By się udało, czekało go wielkie zadanie. Musiał przekonać opiekuna z Federalna Służba Bezpieczeństwa, że choć potrafił zbudować bombę, nie zamierzał jej podłożyć. W tej części operacji Andriej znów musiał polegać na perswazji, wydobywając wewnętrznego biznesmena i tworząc właściwą narrację, na tyle przekonującą, by rosyjski oficer wciągnął do sprawy osobę trzecią. Zajęło to ponad tydzień. W tym czasie Andriej błagał funkcjonariusza Federalna Służba Bezpieczeństwa, by nie zmuszał go do podłożenia bomby. Wiedział, że wybuch miał zabić kilkudziesięciu pracowników budynku administracyjnego, ale twierdził, że nie jest gotów mieć krew na rękach. Okazywał też wiele fałszywego wsparcia i podziwu dla Rosji, przekonując funkcjonariusza, że jest lojalny wobec Kremla i chce odegrać swoją rolę. Ale po prostu nie był jeszcze na etapie, by móc zabijać ludzi. Bardzo trudno przekonać funkcjonariusza Federalna Służba Bezpieczeństwa do zmiany zdania lub planów. To ludzie znani z brutalności, bezwzględnie wykonują rozkazy Kremla, ignorując wartość życia. Nie interesuje ich nic poza mechanicznym osiągnięciem wyznaczonego celu i przejściem do następnego. Mało kto odważyłby się dyskutować z tymi oficerami, a jeszcze mniej by wygrało taką rozmowę, bez wzbudzania choćby cienia podejrzeń lub utraty zaufania swojego opiekuna w tym procesie. Ale jakoś Andriejowi się to udało. Przekonał funkcjonariusza Federalna Służba Bezpieczeństwa, żeby wprowadził dodatkowego agenta i wprowadził pewne zmiany do ich wcześniejszego planu. Teraz zamiast tego, żeby Andriej musiał zarówno zrobić bombę, jak i podłożyć ją w wyznaczonym budynku, wystarczyło, że ukryje ją w wyznaczonym miejscu. Następnie pojawiłby się kolejny agent, który odebrałby ukrytą paczkę i dostarczył ją na ostatnim etapie do celu. Tak właśnie było. Andriej schował bombę i przesłał lokalizację prowadzącemu. Rosjanie przekazali te informacje kolejnemu ze swoich zaufanych ludzi, który przybył na miejsce, aby odebrać ładunek wybuchowy. Były dwie rzeczy, których zaufany człowiek nie znał. Nie wiedział, że bomba, którą odebrał, była nieszkodliwa i zawierała produkt kuchenny zamiast materiałów wybuchowych. Myślał, że niesie improwizowany ładunek wybuchowy, wystarczająco silny, by odebrać życie dziesiątkom ludzi. W rzeczywistości był to tylko zwykły pojemnik z mąką. Po drugie i co najważniejsze, agent nie miał pojęcia, że od chwili przybycia na miejsce odbioru znalazł się pod natychmiastową i stałą obserwacją agentów Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Od tego momentu śledzili każdy jego ruch, obserwując, jak wykonuje polecenia swojego prowadzącego, niosąc bombę aż pod same drzwi budynku administracyjnego, który miał zniszczyć. Wtedy agenci Ukrainy zatrzymali Andrieja, uruchamiając świetnie zaplanowaną pułapkę i aresztując powiernika. Według późniejszego raportu agencji sprawcą okazał się bezrobotny mieszkaniec ukraińskiego miasta Tarnopol.
położonego w zachodnim regionie o tej samej nazwie. Jak wielu, którzy pilnie potrzebują pieniędzy i są gotowi na wszystko, aby je zdobyć. Znalazł ogłoszenia Federalna Służba Bezpieczeństwa na Telegramie i postanowił się zgłosić, oferując swoje usługi. Jak inni rekruci najpierw dostał proste zadania testowe w swojej okolicy i podobno podpalił niektóre ukraińskie obiekty kolejowe w swoim rodzinnym mieście, zanim uzyskał prawo do udziału w ataku terrorystycznym. Na szczęście dla ofiar ten zaufany współpracownik dobrał niewłaściwego partnera. Dzięki działaniom Andrieja teraz siedzi za kratkami, bez prawa do kaucji i grozi mu bardzo realna perspektywa dożywotniego więzienia, a także konfiskata majątku za liczne przestępstwa z kodeksu karnego Ukrainy. Do tych przestępstw należy sabotaż popełniony w czasie stanu wojennego, a także próba ataku terrorystycznego. Jego złe decyzje wpędziły go w poważne kłopoty, z bardzo małą nadzieją na jakąkolwiek przyszłość. Andriej tymczasem odczuwa ogromną satysfakcję, wiedząc, że odegrał swoją rolę w ratowaniu życia i jednoczesnym upokorzeniu Federalna Służba Bezpieczeństwa. Czujesz satysfakcję moralną, bo odwróciłeś uwagę rosyjskiego urzędu i wykorzystałeś ich zasoby, ratując ludzi. On jest prawdziwym bohaterem i nie planuje wkrótce przestać czynić dobra. Andriej wciąż przeszukuje media społecznościowe i oferty pracy na telefonie, niecierpliwie czekając na szansę, by zaplanować pułapkę i ograć Rosjan w ich grze. Otrzymuje różne propozycje od agentów Federalna Służba Bezpieczeństwa. Niektóre, jak wspomniane zlecenia na graffiti i wandalizm, są proste, ale płacą za nie mało. Ceny wzrosły, ponieważ Rosja nasila sabotaż na Ukrainie, by zakłócić funkcjonowanie społeczeństwa i szerzyć korupcję oraz zamęt wśród lokalnych społeczności. Andriej zauważa, że kiedyś płacili $3 za sztukę, ale teraz cena wzrosła. Wyjaśnia też, jak wygląda wykonywanie takich zleceń. Agent najpierw musi namalować wymagane symbole, takie jak swastyki lub nacjonalistyczne loga, na murach miasta lub w miejscach wskazanych przez Rosjan. Muszą zrobić zdjęcia pracy i opublikować je na fałszywej ukraińskiej stronie nacjonalistycznej utworzonej przez rosyjskie służby wywiadowcze. Część tych zadań jest poważniejsza i niesie poważniejsze konsekwencje dla wszystkich zaangażowanych. A ogłoszenia Federalna Służba Bezpieczeństwa są często zaprojektowane tak, by przyciągały wzrok i były atrakcyjne dla osób, które szybko potrzebują pieniędzy. Jedno z ogłoszeń zaczyna się nagłówkiem: Szukasz pracy z elastycznym grafikiem i dobrym wynagrodzeniem? Następnie przedstawia rodzaj wymaganej pracy, podpalenia budynków rządowych i komisji poborowych na terenie całej Ukrainy. Wymienia korzyści, podkreślając prywatność, profesjonalne szkolenie, wsparcie 24/7 oraz wynagrodzenie 1005 tysięcy dolarów za projekt jako główne zalety.
The Post zauważa również, że płatność może być dokonana na różne sposoby, w tym za pomocą tradycyjnych kart płatniczych lub kryptowalut, które są znane z większej prywatności i trudności w śledzeniu. Ogłoszenie precyzuje oczekiwania wobec kandydata, wymieniając szereg możliwych celów dla ich podpaleń wraz ze średnią płatnością za każdy z nich. Podpalenie prokuratury kosztuje $3000, atak na pocztę $1000, a za budynki Służba Bezpieczeństwa Ukrainy płaci się najwięcej $5000. Inne możliwe cele wymienione na liście to budynki policji, budynki Straży Granicznej, budynki sądów, komisje poborowe, urzędy skarbowe oraz zakłady karne. Ogłoszenie zachęca kandydatów do wskazywania osób, które mogłyby przeprowadzić takie ataki, oferując prowizję za każde udane polecenie. Inne ogłoszenia są podobne, pojawiają się płomienie, znaki dolara, ukraińskie flagi i nagłówki typu „Jeśli jesteś odważny i energiczny, mamy dla ciebie pracę. Będziesz pracować kilka godzin dziennie”. Kreml podobno wykorzystuje drony do zrzucania ulotek i ogłoszeń w ukraińskich miastach, by dotrzeć do większej liczby osób i zdobyć więcej współpracowników. Często koncentrują się na biednych rejonach, gdzie ludzie są bardziej zdesperowani i mogą zdradzić innych dla własnych korzyści. To element planu Kremla, który ma stworzyć iluzję ruchu oporu na Ukrainie. Jeśli Federalna Służba Bezpieczeństwa zwerbuje wystarczająco wiele osób do podpaleń, szerzenia ukraińskiej symboliki nacjonalistycznej czy aktów terroryzmu, to tworzy obraz kraju toczącego wojnę z samym sobą, kraju rozpadającego się od środka, którego własny naród zwraca się przeciwko niemu. To z kolei stanowi uzasadnienie dla kolejnych ataków i najazdów Kremla. Nadaje to wiarygodności oświadczeniom Putina o wysyłaniu rosyjskich sił w celu denazyfikacji terytoriów Ukrainy. Kreml bez wątpienia liczy również na to, że zachodni sojusznicy Ukrainy usłyszą doniesienia o domowej roboty bombach i obywatelach Ukrainy dokonujących aktów terroryzmu przeciwko własnym lokalnym władzom i budynkom administracyjnym, przez co stopniowo będą coraz mniej wspierać Kijów. Na szczęście większość świata doskonale widzi, co się tutaj dzieje, ponieważ jest doskonale zaznajomiona z podstępnymi taktykami Federalna Służba Bezpieczeństwa. Pociesza mnie, że są odważni ludzie jak Andriej, gotowi przeciwstawić się agencji wywiadowczej Kremla. Jest jednym z wielu ukraińskich podwójnych agentów, którzy robią wszystko dla wspólnego dobra, ratując życie, łapiąc terrorystów i udaremniając plany ciemiężycieli. Andriej jest dumny ze swojej pracy i wpływu, jaki ma. Wszystko robi z miłości do kraju i rodziny, a także został zmotywowany do przyłączenia się do sprawy przez osobiste krzywdy, których sam doznał z rąk rosyjskich okupantów w przeszłości. Na początku przyjaciele, którzy wyjechali z Ukrainy, pytali, kto kazał mi zacząć tę działalność. Nigdy tego nie rozumiałem. Robię to z własnej woli, ponieważ boję się o swoją rodzinę.
i swoje życie, odkąd wróg najechał naszą ziemię. Współpracując z Federalna Służba Bezpieczeństwa, Andriej nauczył się również wiele o tym, jak oni działają i był w stanie przekazać bezcenne informacje swoim kontaktom w Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Twierdzi, że wielu rosyjskich agentów, z którymi ma do czynienia, jest na ogół dość kompetentnych, ale często mają wypaczone wyobrażenie o tym, jak naprawdę wygląda życie na Ukrainie. Na przykład mogą zasugerować narysowanie nazistowskich symboli obok rzeki, mimo że prawie nikt tam faktycznie nie chodzi. Ze względu na częstą obecność rosyjskich dronów latających nad głowami, składają też inne nierozsądne prośby, na przykład prosząc agentów o udanie się na lokalne targi w poszukiwaniu składników do materiałów wybuchowych. Czasami miałem wrażenie, że funkcjonariusze Federalna Służba Bezpieczeństwa wyrabiali sobie opinię o realiach naszego życia tutaj nie na podstawie dogłębnych badań i danych wywiadowczych, jakby oglądali tani film akcji lub wiadomości o Ukrainie w rosyjskiej telewizji. Niestety nie każdy dorównuje odwagą i honorem Andriejowi. Są Ukraińcy, którzy chętnie spełniają rosyjskie żądania. Często wynika to z ich sytuacji życiowej. Mają mało pieniędzy i ograniczone perspektywy, więc czują brak innych opcji. Czasem sympatyzują ze sprawą Kremla, mają rodzinę w Rosji lub przejawiają skłonności do przemocy bądź lekkomyślności, więc korzystają z okazji, by popełniać przestępstwa. To właśnie tacy ludzie będą nadal celem Federalna Służba Bezpieczeństwa, ale dzięki ukraińskim służbom wywiadowczym i inspirującym podwójnym agentom takim jak Andriej, Kremlowi nie będzie łatwo zorganizować ataków i osiągnąć swoich celów. Teraz dowiedz się więcej o tym, jak Ukraina wykorzystuje sabotaż i ukryte taktyki, by sparaliżować działania Kremla od środka Rosji. W tym filmie chcesz poznać kolejną historię ukraińskiej zemsty na rosyjskich zbrodniarzach wojennych? Obejrzyj ten film, który pokazuje, jak siły Kijowa niedawno przeprowadziły niemal niemożliwe zabójstwo jednego z najbardziej bezwzględnych dowódców Kremla. I na koniec, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami i najważniejszymi wydarzeniami z frontu w Ukrainie i nie tylko.